Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. Jedziemy teraz wózkiem Meleksem, które tu dowożą pasażerów na miejsce, na wydmy ruchome, tak? Na wydmy ruchome to, to się jedzie długo, proszę pana? Panie kierowco?
Około, około piętnastu minut.
piętnaście minut można jechać. O, bo niektórzy po prostu nie chodzą pieszo, tylko idą sobie na piech... znaczy idą pieszo, to zjeżdżą. Rowerem też można.
Można.
A wy tu wypożyczacie rowery, panie kierowco?
Wypożyczamy.
Jest wypożyczalnia rowerów. Ile można za rower?
dziewięć złotych za godzinę.
dziewięć złotych na godzinę, aha. A jak ktoś swoim rowerem przyjedzie, też może jechać?
Może jechać, tylko że musi zapłacić wstęp do Parku Narodowego.
Ile to kosztuje?
Około sześć złotych.
sześć złotych, rozumiem. Czyli najlepiej na własnym rowerze albo na piechotę, bo to taniej wychodzi. Chyba że się ktoś nie czuje na siłach, to wtedy wsiada w Meleksa, oczywiście. No i tak to jedziemy. Tutaj mamy jezioro z tej strony, z tej strony mamy e, ten ścieżkę. Co to ścieżka rowerowa? To jest z boku?
Ścieżka piesza.
Piesza, piesza. A rowery tędy, to co wy?
Z nami, tak jest.
Tak jest. Tu piesi i te rowery. I wy tak tymi wózkami w zimę też jeździcie?
W zimę jeździmy.
Też?
Tak jest.
Ale to już chyba takiego dużego wzięcia nie ma.
Nie ma, chociaż jest kogo wozić.
Nie ma. Macie co? Wycieczki są jakieś całe?
Tak, są wycieczki.
Autobusy. Przyjeżdżają do Słowińskiego Parku Narodowego, nawet wycieczki na zimę przyjeżdżają. No proszę. Jednak to ma wzięcie. No to jest polska pustynia, można powiedzieć, i wydmy. A te wydmy kogoś ściągnęły już, czy nie?
Nie?
Jak do tej pory nie.
Jeszcze nie wiadomo.
Ruchome są piaski.
Tak.
No, wydm nie pokażemy, ale tutaj pieszo właśnie często chodzą ludzie. Wolą pieszo. Chociaż tutaj są kręte te ścieżki po lesie. Trochę więcej drogi się robi po lesie. Ścieżką. Nadrabia się. Jedziemy dalej. Bo byśmy... Bo, bo nie...
Tutaj ma pan widok na wydmy szare.
Wydmy szare, tak? I tam można na, do morza wyjść?
Tamtędy nie można w ogóle chodzić, nie można schodzić z ścieżki, tak?
Zakazane jest. Aha. Czyli tutaj jest wydma szara, ale nie, nie wejdziemy na nią. Niedozwolone chodzenie. Tutaj rodzina sobie odpoczywa. Z programu pięćset plus pewnie. Na razie mają jedno dziecko, ale na pewno będzie więcej. O. I tutaj za rączkę też można chodzić, jak widać. Bo się w lesie można takim zgubić, to prawda. Także tu wszyscy jeżdżą w komplecie. O, tam nastawiona dzidzia mała jest niesiona. Proszę bardzo. Tutaj mijanka, bo to ciężko się minąć, ciasno. Nie macie mijanek specjalnych? O, tutaj jest taka mijanka, można by powiedzieć.
Tak, są.
Z boku.
W zimie to ciężko, można się zakopać. Można się zakopać zimą pewnie. A tu chodzi jakiś pług wtedy zimą?
Przechodzi. Tak, tak żebyśmy dali radę przejechać.
Przechodzi. No właśnie. Chyba że te kolce na koła.
Tak, łańcuchy.
Łańcuchy. W górach robią.
Ale widzę, że i puste lecą w tamtą stronę.
Puste, puste lecą po, po wycieczki, które są zamówione.
No puste lecą, bo zamówione są.
Zamówione są.
Na grupę jakąś mają zabrać. No te mijanki to są trudne.
Troszeczkę za wąska ta jest.
Powinna być mijanka co jakiś czas wybetonowana.
No, metr szersza ta jezdnia. Metr jest.
Przynajmniej tak.
Nie no, prawidłowo to powinna być osobna jezdnia, rowery swoją ścieżką, tak, piesi swoją i nie byłoby kolizji wtedy pieszych z, z pojazdami.
Ścieżką.
Ale na to nie wpadli nasi włodarze Parku Słowińskiego jeszcze. Ja już kiedyś o to pisałem do, jako fundacja, Sławpol, jako prezydent fundacji pisałem, żeby co wydzielili taki pas ruchu, ale tak do tej pory efektów nie widać. Jedynie firmę transportową wymienili, bo tamta za szybko jeździła, poprzednia. Z tego, co mnie poinformował dyrektor do Słowińskiego Parku Narodowego. O, no bo to trzeba ostrożnie jeździć, żeby, żeby wszyscy cali zdrowi dojeżdżali. I ci na rowerach, i tych wózkach, i piesi też, żeby doszli. Jaką prędkość taki wózek robi, ciąga?
Dozwoloną, czyli dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Tutaj możesz jechać dwadzieścia, nie szybciej, tak?
Tak.
No tam trzy lata czy cztery lata temu to tu jeździły czterdzieści na godzinę chyba na maksa. Szaleli, szaleli.
Jeżeli szaleli, to tak.
Szaleli chłopaki. I co, taki wózek na długo starcza na ładowanie?
Jedno ładowanie starcza na około sto sto dwadzieścia kilometrów, czyli przy optymalnym ruchu cały dzień, przy dość napiętym ruchu na jakieś osiem godzin.
Czyli na cały dzień? A to są polskiej produkcji wózki, Melex.
To są wózki produkcji chińskiej.
Chińskiej.
Chińskiej. To nie jest wózek Melex, tylko to jest Marshall.
A to są chińskie. A to jest jaki? A Marshall. Czyli to są Chińczyki. No, Chińczyków coraz więcej. No właśnie, właściwie to powinno się domyśleć, bo wszystkie są czerwone. Czyli komuniści zrobili w Chinach komuna na czerwono buduje. No was też na czerwono poubierali.
Tak.
Pod kolor.
Też Chińczycy.
No ale dobrze, że... Ale wy nie macie skośnych oków, panie kierowco.
No, za mało ryżu jemy.
Jeszcze na szczęście. <laughs> Proszę pana, ale macie przynajmniej biało-czerwone barwy pozakładane. Dlaczego to tak? To przez euro?
Dlatego euro, euro, tak.
A potem już nie. Potem cały czas na czerwono jeździcie.
Jeżeli dobrze nam pójdzie, to cały czas będziemy, tak.
Pierwszego maja.
Znaczy, to już nie zdejmiecie barw narodowych. No, SŁOWIŃSKI Park Narodowy, to my Słowianie, to my przecież Polacy, to nasze barwy są.
Tak jest.
Powinno tak być, nie? Ja uważam.
Dokładnie.
Nie, nie ma co ukrywać. A Chińczycy to niech se malują dalej na czerwono.
I tak dobrze, że nie dali nam jeszcze do wózków chińskich kierowców. Bo mogło tak być. Co byśmy wtedy gadali po chińsku wszyscy? Z obsługą. Trzeba było przewodnika Chińczyka jeszcze zatrudnić, cholera. To by dopiero było. No, ale barwy narodowe, o tutaj flaga, widzicie, o właśnie, o pokazuje Polska właśnie. I orzeł w koronie powiewa nad wózkiem naszym. Czyli mamy flagę właściwą. I kurs właściwy też. Już na kursie mamy zaraz port Łeba, port Łeba, tak? Już jest blisko. No to powoli mijanka musi być, bo musimy się minąć powoli.
Tak, tak, tak. Mogę?
A, zmiana kierowców?
A,
Zmiana, zmiana kierowców. O. Zmiana szofera. O, to też bywa. Ahoj!
Do widzenia.
Jedziemy dalej. Dziś pan to pan będziesz miał ten film w YouTubie teraz. Dla Pomorskiej Telewizji Narodowej. Kręcę reportaż. I jesteśmy tutaj koło lodów i koło biletów pewnie też.
A, i koniec trasy chyba, tak?
Ja jestem korsarzem. Weleksem, o, do, bo pisze, że Meleksem, a to nie jest Meleks, jak się okazało, to jakiś Chińczyk. Dobra, idziemy. Idziemy tam, mój. Tam. Robimy. Co, co tam dzwoni? Nieupoważnionym stan wzbroniony.
Ja chciałam zapytać, proszę pana, czy to jest już tylko przejazd na
Dzień dobry, Pomorska Telewizja Narodowa, Gdańsk. Myśmy tutaj podjechali kawałek z tego, z tego rąbka, czy coś mamy kupować bilata? To ten, ten, no tam z wyrzutni, z wyrzutni, no. Da, da radę?
To znaczy ja nie jestem osobą decyzyjną.
Bo, bo my to filmujemy, a kto to, kto, kto to, kto to tutaj dowodzi?
To proszę wyłączyć kamerę, proszę.
Ja nie wyłączę kamery, bo ja robię reportaż, jestem dziennikarzem, proszę pana.
Ja jestem, nie jestem osobą decyzyjną, nie mogę panu upuścić biletu.
No dobra, czyli mam zapłacić, tak, u pana? I, a fakturę wystawicie na firmę, dobra, to zaraz zrobimy.
No, ja chciałam pana zapytać tylko, e, czy to jest tylko przejazd na wydmy i tam trzeba samemu chodzić po wydmach?
Dobra. Dobra. Także trzeba zapłacić, także na razie zobaczymy, ile cennik za wydmy. Pomorska Telewizja Narodowa, SŁOWIŃSKI Park Narodowy. Pokazaliśmy to, co mogliśmy. Ahoj, pozdrawiam, Sławomir Ziembiński, wasz fotoreporter z Gdańska. Tym razem z Łeby.